Zawracasz. Jesteś narzekającą, chodzącą marudą.
Dobra, i tym właśnie akcentem witamy Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Są z nami te nasze nieszczęśliwe psiaczki. Kto jest szczęśliwy? Kto się cieszy? Kto się cieszy? No oczywiście, że psiaczki się cieszą, tak? Są zazdrosne, jedno o drugie. Takie to są psiaczki. Kochani, zaczniemy od czego zaczniemy?
Od gimbala.
Od gimbala. Mamy gimbala, gimbal wręcz w perfekcyjnym stanie, oczywiście używany. Tak tylko,
Daj, ja będę trzymała, a ty będziesz sobie otwierał.
tak pokrótce tylko to pokażemy, nie? Żeby nie było tam, nawet ten uchwyt magnetyczny, myślałem, że go już nie będzie, bo że go ktoś tam użył, ale wszystko jest, jest cacy i cała ta dokumentacja i wszystkie duperele i pokażemy sobie, ktoś tam napisał, że gimbal nam niepotrzebny, stabilizacja jest w telefonie. Kochani, ja się dzisiaj bawiłem w robocie <laughs> tym gimbalem przez chwilę tylko. Jest świetny, ma tyle funkcji, że będziemy, myślę, że te filmy na pewno będą teraz fajniejsze. Także to sobie zostawimy na, mam nadzieję, że pokażemy po prostu jego możliwości w filmach, nie? Bo to byłoby takie najfajniejsze. O, psiek, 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 psiek. Złazimy. Kicia czuje matkę i się ustawia i się grzecznie odchodzi. Telefonik to nie jest Redmi Note. Tak ktoś zapakował. Udało się go wyrwać. Zobaczcie. Samsung S21 Ultra. Używany. Nie wiem, dlaczego tak tanio go żeśmy kupili. Zapłaciliśmy za niego 1500 zł.
A to jest 512 giga.
512 GB. One zaczynają się od 2200, 2500. Więc ten, kto to sprzedał, pomyśleliśmy sobie, że na pewno jest kradzione, także nie sprawdzamy numeru e-mail, chociaż podał go. Będzie do nagrywania, tu karty SIM nie będziemy wkładać, więc przyjmijmy, że jest ok. Na pewno nie jest trefny. Słuchajcie, nie no, chyba nikt nie jest na tyle głupi, poza tym podał swoje dane typ, więc dobra, to sobie odłożymy tutaj.
Nie kracz. Nie, tym bardziej, że pan przesłał dokumenty, wszystkie także.
Sprawdzę, czy mikrofon mam włączony, mam włączony. Zakupy Sylwii, nie? Sylwia jak jest po wypłacie, to proszę bardzo, kupuje dla siebie, będzie sobie żuła, ścięgna wołowe, to taka przekąska, Sylwia uwielbia. A na poważnie to dla piesków, tak? Bo ktoś tutaj wszystko obgryza.
<laughs> Nie.
Ale żadne się nie przyznaje, prawda? Kto to zrobił?
No na pewno nie majeczka.
<laughs> Kto to zrobił? Kto to zrobił? Kto to zrobił? Dobra, kolejna paczuszka, to kupiliśmy. No bo puszki będą, nie? Puszki, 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 wszędzie puszki. Właśnie, puszki mamy, musimy odesłać, bo tam złe jedne zamówiłem.
A, i dłuta. Musieliśmy kupić najtańszy zestaw dłut, ponieważ te kable możesz pokazać, które będziemy tam chować. Pamiętasz czy nie pamiętasz? Co mamy pokazać? No to tu będziemy kuć, żeby był ten kabel schowany, tak?
Pamiętam, że będziemy...
Dosyć głęboko damy zaprawę i dopiero ten damy, żeby one nie były tak jak obok siebie, nie? Bo podobno to jest źle, ale ja patrzyłem u innych elektryków, jak kładą instalacje i też się krzyżują i nic tak nie robią tak, jak my zrobimy. Także źle, ale chyba do przyjęcia. Dłuta kupiliśmy po to, bo Sylwia gdzieś pieprznęła te, które były z młotkiem w zestawie, zgubiła, tak, bo Sylwia taki burdelarz jest.
Słuchaj, jak ktoś nas ogląda, jak ktoś nas ogląda,
Jaki ona jest burdelarz! Jaki ona...
jak ktoś nas ogląda, to doskonale wie, że to ty zgubiłeś.
Tak, bo w odcinku jeszcze na pewno powiedziałem, teraz zgubię dłuto, nie?
Nie, po prostu wiecznie coś, czegoś szukasz, bo jesteś bałaganiarz.
Mhm.
Dziewczyny myślą, że coś dla nich.
Dobra. Nie, nie. Dla nich to już było.
Ale zobacz zoomę.
Ale a propos jeszcze dla nich będzie temat o karmie, nie? Bo zamówiliśmy, ale to zaraz sobie do tego dojdziemy.
O karmie, której Adrian próbował.
Tak, próbowałem karmę dla psa. Wrócimy do tego tematu. Za 17 zł nie oczekujcie cudów, dlatego kupiliśmy 3, ale jeżeli dadzą radę, to te dwa odeślemy.
To są otwornice.
Tak, tak, dokładnie tak. Dobra, na razie je odkładam i przechodzimy sobie dalej. Pan elektryk Jakub napisał, <laughs> bo pisaliśmy sobie o wagę, ja tam się pytałem o łączenia kabli, bla, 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 tam głupoty, nieważne.
Jakiś czas temu, tak.
I napisał, podajcie paczkomat, to wam wyślę kilka paczek wago. Poczekaj, muszę kota uspokoić, bo zaczęła sobie pazurki, tak? Pazurki sobie ostrzyć na styropianie, zaraz będzie styropian wszędzie fruwał. I tak sobie rozmawiamy później, ja powiedziałem to Sylwii, mówię,
Tosia.
i mówię, słuchaj, wyślę nam parę paczek wagą, mówię, 2, 3 jak opakowania wyślę, będzie super, nie? No i podjeżdżamy, bo paczuszka dzisiaj tam na maila dostaliśmy, no ale to nie wskazuje na dwie paczki wago, więc sami jesteśmy ciekawi w ogóle, co zostało nam tu wysłane. No i ja już widzę, że dosyć sporo, weź tego kota, co? Jak możesz, bo
To trzymaj.
pauza może, co? Zrobimy sobie pauzę?
Dobra. Jesteś z powrotem.
Dobra, kota ukatrupiliśmy, także przykro mi, już to się nie będzie, nie?
Ale
<laughs> Dobra.
jak ty w ogóle możesz tak powiedzieć chociażby?
Normalnie lubuję się w czarnym humorze, nie? Także historie kryminalne o morderstwach i tak dalej, Sylwia wyląduje w studni, to są wszystko takie tematy moje, nie? A patrz, ty przed sekundą powiedziałem o puszkach. Zdążyłem przecież o tym powiedzieć.
Ze śrubkami.
Ze śrubkami, tak, bo ja zamówiłem bez śrubek, dlatego je odsyłamy, nie?
O kurwa. Znaczy, kurde, przepraszam, ja nie przeklinać, wiem. Trochę będzie tego. I ja już widzę, że to nie są dwie paczki Wago. Ale jaja. Patrz, puszki jeszcze. Nawet do kamer. Bo też mieliśmy kupić. Bajeczka natynkowa. A patrz, nawet nie wiedziałem, że są na 8 przewodów. Fajnie, bo my mamy w paru miejscach, nie? Takie, że tam plątanina aż będzie kabli. Ale jaja.
To jest Wago, tak?
Wago, no. Ale bajeczka. Żebyście mieli jasność, jedna taka paczka to takie 7 dych lekką ręką, nie?
Naprawdę?
No, takie gówno, nie? Takie, już widziałaś, jak to wygląda. Za te parę, które żeśmy zamówili, parę sztuk tam było, nie wiem, z 50, 120, nie, może więcej było tam. Ale różnych, nie, naprawdę dużo nie było. Mała reklamóweczka. 120 czy 130 zł żeśmy zapłacili. Także kosmos.
No tak, te...
Zobacz, ale będzie puszkowania. Tym handlowałem. W tym.
To jest?
W sumie to wszystkim tym handlowałem.
Tosia!
Szkoda, że tego nie nagrałaś, nie? <laughs> To było dobre.
Tośka!
Nie wiem, czy to nie jest do kabli, że wiesz, wiercisz otwór na kołek albo do pustaka i wtedy sobie zaginasz tak jak ta taśma aluminiowa, tylko to jest taśma stalowa bodajże. Nawet na 100% stalowa.
No na pewno Jakub nam wytłumaczy.
Tak mi się wydaje. Tak, no podejrzewam, że zaraz jak tylko dodamy ten film, to Jakub napisze, że to, to i to, to jest to i tak dalej, i tak dalej. Będzie puszkowania. Mamy 3, 3 potrójne, 4 potrójne. No baja, bajeczka, bajeczka. Parę jeszcze domówimy i będzie bajeczka, no.
100.
I do monitoringu 2, 3, 4, 5 puszeczek. To jeszcze 5. Mamy, ile mamy kamer? 8. Jeszcze 3 będziemy musieli domówić.
8.
No ile pieniędzy odeszło do wydania? Ach, panie Jakubie, tak się rozliczymy. Tylko nie licz nas 8 dych za paczkę, nie? <laughs> Nie, ale droga syn, co tam? Co kochany, co? Co tam? Co dla ciebie? Nic Kubuś dla ciebie nie wysłał. Tak, nic, nic nie wysłał, nic, nic. Idź ty kochany. Dobra, no już wracamy do tematu. Bardzo dziękujemy, Kubuś, jesteś wielki.
Bardzo.
Ale i tak wrócimy do tematu rozliczenia, jak przyjedziesz. No teraz już musisz przyjechać, także wiesz, nawet jakbyś się chciał wymigać z roboty.
To chcąc nie chcąc już musisz być. <laughs> Dobra, co teraz pokazujemy? Może cięcie i zaraz coś pokażemy, tak?
Tak jest. Już.
Tak, tylko dla pokazania, że nie będzie już żadnych wibracji. To jest mój telefon, moja Motorola, której nienawidzę, nie? Bo się zacina wiecznie i coś nie odpowiada i wiecznie i coś nie gra, nie? Teraz robię sobie zdjęcia w panoramie. No jak dla mnie to jest w ogóle the best, bo chcieliśmy zrobić ogólnie zdjęcia łazienki, ale nie byliśmy w stanie ze względu na to, że za blisko jest ściana, nie? On robi na przykład 9 zdjęć, łączy je sobie i z tego sobie zrobi wielką panoramę, nie? Czyli łazienkę byśmy sobie zrobili.
I teraz to pokażę, tak?
Tak. Zobacz.
O kurczę.
I mamy cały, wiesz, cały pokój pokazany.
Pokój. Fajnie.
To jest, wiesz, jedna z wielu tych funkcji i myślę, że się zaprzyjaźnimy z nim i że będzie takim naszym pomocnikiem. To też mi się podoba. No kurde, nie wiem, jak na was, na mnie robi ogromne wrażenie i robota. Jestem gadżeciarz, jak pewnie widać. <laughs> Za gimbala 340 i żałuję, że go nie wzięliśmy wcześniej, że tam nie szukaliśmy. No ale ja nie wiedziałem w ogóle, z czym to się je, do czego to służy i tak dalej, i tak dalej. O, i telefon mi pada właśnie. No, także to kolejna taka rzecz, tak na szybko pokazana, że tam będziemy się tutaj, mam nadzieję, rozwijać i że będzie ok.
Tak, wychodzi teraz na to, że wszystko będziesz nagrywał ty.
Dlaczego? No tak, bo ty nie potrafisz, no tak, zapomniałem.
Ponieważ nie daj Boże, cokolwiek by się z nim stało, to ty byś mi żyć nie dał.
A, no widzisz.
Dlatego właśnie.
Coś przeczuwasz już?
<laughs> Że coś się z nim stanie?
Dobra.
Nie.
No, by nie. Żeby nie było, że nie pokazuję tego po to, żeby pokazać, że dbamy o zwierzęta, bo to wiadomo. Przynajmniej dla nas.
Ja wiem, czemu ty to pokazujesz, ponieważ ty wczoraj tego próbowałeś.
Nie no. Na pewno to pachnie jak ten. Ja wiem, że to, co ma siedlisko z psią karmą, znaczy no psią karmą. Ale tu są kawałki mięsa lepsze niż w mojej konserwie. <laughs> To coś to jest nie tak. Tak, Kicia? Chodź. Chodź, masz koturze. Ten kot jest upośledzony, jeżeli chodzi o wzrok.
Jak jej palcem nie pokażesz, to ona nie widzi.
Tak, to nie ma szans. Nie? Ona przejdzie obok, nie zauważy. Dobra, Cicia? Mało, tak? To tu jeszcze masz, patrz. Jak ty byś miała myszy łowić? Łapać.
Nie bój się, ona sobie daje świetnie radę, jeżeli chodzi o łapanie myszy.
Dobra. Dobra, robimy to cięcie i coś tam może spróbujemy coś dziś porobić, nie?
Tak.
Już sporo czasu mamy, także rób cięcie i działamy. Kochani, my ogólnie rzecz biorąc mieliśmy pokazać coś innego. Mieliśmy pokazać otwornicę i młotek, ale niestety oczywiście Samsungowi temu, którym dotychczas nagrywamy, zrobiło się zimno i się wyłączył i postanowił się długo nie włączyć, także pod ładowareczką, pod kozą jakoś tam się udało go zreanimować. Zrobiliśmy to, a zaraz sobie jeszcze raz pokażemy sobie jeszcze raz ten młotek. Czyli co, obraliśmy sobie częściowo kable. Dlaczego takie tylko zostawiliśmy i czemu to zostawiliśmy? Po to, bo nie wiadomo jak będą tutaj te plafony i tak dalej. Sobie jeszcze to zrobimy, jak one, będziemy wiedzieć, gdzie one już będą i tak dalej. Tak, Pani Sylwio, to będziemy wtedy wiedzieć,
Tak, zabieram skórkę od banana, bo Zuma chciała zjeść. I wtedy...
to będziemy wtedy sobie to dokładnie obierać i tak dalej. Także na razie jest tylko rozpoczęte, tak żeby było łatwiej to obierać. Tak, dosyć sporo będzie odpadu, ale lepiej tak niż mielibyśmy mieć je za krótkie. To przechodzimy sobie do młotka, tak?
Tak.
To idziemy. Dobra, i teraz w zasadzie to tylko tak dla pokazania Sylwii przy młotowiertarce, ponieważ dojdą płyty, także my i tak będziemy musieli sobie jeszcze raz to sobie wiercić, tak?
Tak.
No, ale tak w sumie dla pokazania i zobaczenia w sumie, co ta otwornica potrafi, bo jeszcze możemy je zwrócić, także
Czyli obojętnie gdzie.
obojętnie gdzie. Mniej więcej tam, gdzie gniazdko, tak może jednak wykorzystamy ten otwór, tylko mocno trzymaj, dobra? No, ty daje radę, nie? Mimo że w cegle to całkiem ładnie.
No fajnie.
Fuh.
Równiutki otworek.
Ładnie, ładnie, fajnie. Podoba mi się. Myślę, że będzie ok, nie?
No i wcale ciężko nie będzie.
No, widziałem właśnie, że szło pięknie.
No.
Czyli co, na razie zostają, nie? Z nami te otwornice.
Tak.
Myślę, że się sprawdzą.
Tak, no oczywiście, że się sprawdzą.
Naprawdę równiutko wyszło.
O!
O, wyleciało wiertło, czyli nie było dobrze kręcone i faktycznie oni pisali tam, że ta nakrętka, ta śruba się wykręca i to jest bardzo irytujące. I fakt, uważam, że to gorące będzie. I to może być, to nasza siatka.
Wiem.
I to jako tam, jako wada wskazywali. No ale pamiętajcie, 17 zł, nie? Są otwornice za sztukę po 200, więc
Ale myślałam, że kurczę będzie strasznie ciężko, a...
no a wiesz, jakie to są też ściany, nie?
No.
<laughs> No.
No tak, coś w tym jest.
Dobra, idziemy robić coś tam sobie innego, tak?
Tak. Fajny otworek.
No. Dobra, pani Sylwio, pani opowiada, tak na szybciorze.
Opowiadam, że mamy oiksowane całą kuchnię i łazienkę.
Co to znaczy? Co to znaczy, pani Sylwio?
To znaczy 5x, 6x, tu się kończy na 10x. 10x to jest gniazdko do wyspy, zabrakło mi słowa.
Po co te X-y? Ponieważ tu mamy już przygotowane okablowanie
3 razy 2,5 z MKT.
do gniazdek i też jest oznakowane tak samo jak te punkciki na ścianach, żebyśmy wiedzieli co, gdzie, jak, po co i dlaczego.
Dlatego, że nie mamy uchwytów po prostu najzwyczajniej w świecie, to raz, a dwa, żebyśmy wiedzieli, ile kabla jeszcze domówić, bo trzeba będzie na pewno coś tam jeszcze domówić. Zamówiliśmy, pamiętajcie, 200 metrów, półtorówki jeszcze 100 metrów do nas jedzie. Myślimy, że się tak skończy, że 300 metrów półtorówki pójdzie i 300 metrów 3 razy 2,5.
Tak, nie chcieliśmy tracić czasu, bo nie ma uchwytów USMP.
P, tak, 3.
Także przygotowaliśmy już sobie kabelki, będą przyczepione, tylko zamocowane. To samo zrobiliśmy na tej samej zasadzie łazieneczkę.
Dokładnie tak. No jeszcze tak trochę będzie takich nudnych prac, ale mamy nadzieję, że to już niedługo będzie skończone. To raz, dwa, pamiętajcie, że zostało, mam nadzieję, jeżeli mój szef to ogląda, to bardzo proszę, żeby się pospieszył. <laughs> I będzie trzynastka, więc za tą trzynastkę chcemy już kupić płyty. Jak przyjadą płyty, no to wypadałoby, żeby ta elektryka była już tam pociągnięta, nie? Bo wiadomo, nie będziemy wszystkiego płytować, planujemy zostawić obszary przy oknach, przy drzwiach, przy grzejnikach, tak.
Przy grzejnikach.
W takich miejscach, przy których będziemy jeszcze tam coś dłubać, coś pracować. Pewnie kolejność jest nieodpowiednia i tak dalej. Pamiętajcie, że nasza psychika w tym całym remoncie jest też bardzo kluczowa i ten nowy telefon, ten gimbal, ta paczuszka jedna, druga, trzecia od Was, te wsparcie, te komentarze, to wszystko no jest nam potrzebne, nie? Bo bez tego naprawdę to nie jest tak, że wiecie, my mówimy do Was, słuchajcie, wysyłajcie nam rzeczy, nie chodzi o to. My damy sobie radę na spokojnie, zarabiamy, tak, pracujemy na etacie, i ja, i Sylwia, więc może wolniej, ale jakoś tam sobie damy radę. Ale chodzi o to, żeby po prostu takie małe gesty, małe rzeczy, takie pozytywne, bardzo, tak, zwłaszcza pamiętajcie temat dachu, zobaczcie sobie nasze filmy, jak zesrało się ten dach z tym Marcinem i tak dalej.
Bardzo podnoszą na duchu.
Zobaczcie nasz entuzjazm, zobaczcie, jak ja mówię, witajcie w tym cudownym dniu, nie? No to te witajcie w tym cudownym dniu to tak jakbym chciał popełnić samobójstwo, nie? Bez mała. Tak to mniej więcej brzmi. Także takie rzeczy, takie wsparcie od Was, takie drobne przyjemności, ta sprzedaż samochodu teraz, zakup nowego, jeżdżenie po te auto, to też było coś innego. Ja też myślałem i sobie uciekłem, w ogóle przestałem myśleć o tym, zwłaszcza, że to było tak na hura, nie? My już w pewnym momencie tego dnia ostatniego to już musieliśmy coś kupić. Miałem do wyboru albo Peugeota, albo takiego starego, albo Golfa. No wybrałem Golfa i jak na razie jeździ. No. Mam nadzieję, że jeszcze trochę pojeździ. Kabla już praktycznie nie ma, tak?
To było 200 metrów?
Nie, to było 100 metrów.
100 metrów. No to już niewiele zostało.
No tak pomyślałem, że ktoś tam napisał, że zamówcie więcej do gniazdek, bo do gniazdek pójdzie więcej. Faktycznie no na 100%, bo już widzimy, że że trochę tego będzie. Pamiętajcie, że też zapasy robimy i tak dalej. A że zapasy, że ten, tak jak tutaj, nie? Że więcej wystaje niż normalnie. Normalnie w instalacji wystaje 10 cm. I czasami jak gdzieś coś tam oglądamy filmy z budowy u kogoś, to ten elektryk to tam się ledwo, ledwo, jak ile on musi tam nerwów natracić, żeby to gniazdko podłączyć, czy ten plafon, oświetlenie jakieś. No ale co, no jest tak jak jest, wiadomo, wszędzie wszyscy oszczędzają, no akurat na kablu nie oszczędzaliśmy, trochę więcej zostawiamy, ale tu pamiętajcie, że to my będziemy to łączyć, więc no nie mamy aż takiego doświadczenia, będziemy się denerwować, więc musieliśmy tak zrobić.
Tak, a jeszcze a propos elektryka, korzystając z okazji, chcieliśmy Jakubie jeszcze raz bardzo serdecznie.
Bardzo, bardzo podziękować, żeby nie było, naprawdę my to doceniamy. To jest mega, nie? Ja naprawdę się nie spodziewałem, się spodziewałem jednej góra, dwóch paczek, wago, to co wysłałeś, petardziocha.
Także dziękujemy jeszcze raz i tak jak mówiłam na którymś chyba poprzednim filmiku, że mamy nadzieję, że niedługo poznamy Cię osobiście.
Tak. Ja przede wszystkim dziękuję Ci za wiedzę, mieć elektryka na wyłączność na telefon, kurde, fajny, nie? No tyle rzeczy już przecież pytałem. Dobra, co tam jeszcze mieliśmy? Coś mieliśmy jeszcze powiedzieć? Czy nie?
Chyba już nie.
Dobra, no to jest ostatni dzień nagrań. Pokażę księżyc na szybciora.
Starym telefonem.
To jest ostatni dzień, kiedy nagrywamy tym telefonem, także ładnie się pożegnajcie. Ten telefon podejrzewam, że zostanie ze mną tak jako mój, bo tej Motorola naprawdę szczerze nie lubię, więc przesiadam się na tego starego Samsunga, którym teraz nagrywamy
Poczekaj.
i będziemy nagrywać tym cudem.
Tak, chcieliśmy zobaczyć, jak działa aparat w tym telefonie fotograficzny. Wyszliśmy sobie na zewnątrz.
Bo, przepraszam, bo oglądaliśmy zdjęcia u innych, nie? A pamiętajcie, że ten telefon ma wiele, wiele lat, tam nie wiem, już z 5 czy 6 lat ma. To już jest używane. 6 lat.
Tak, i postanowiliśmy zrobić zdjęcie księżyca, gdzie był tylko sierp, taki świecący, żółciutki.
Jakoś tak.
Zobaczcie, jakie zdjęcie.
Stukrotny zoom. No kurde, ty, no jak nie z telefonu, nie?
Prawda?
No baja, naprawdę ten telefon ma możliwości, ma możliwość nagrywania w 8K, czego oczywiście nie wykorzystamy, bo YouTube nawet chyba tyle nie przetworzy. 4K nam w zupełności wystarczy, tak uważamy, że jakość tych filmów jest w miarę w porządku. Teraz mam nadzieję, że nie będzie trzęsło. Ten telefon sam w sobie ma świetną stabilizację, bo też żeśmy się bawili. I to jest najwięcej pieniędzy, ile wydałem na telefon w swoim życiu. Nigdy więcej, nigdy nie kupiłem telefonu za 1500 zł, zwłaszcza używanego, zwłaszcza tak starego, więc mam nadzieję, że będzie nam służył długie, długie lata i fajnie, że telefon ma już etui i ma szybę, to już też tam folię, bo też mieliśmy inwestować w to, a wcale to też nie jest mało. Dobra, tyle od nas, bo jak to ja, jak się rozgadam, to ole cały czas, nie?
Dobrze, że chociaż to widzisz.
Widzę. <laughs> Jakiś założę kanał Monolog Adriana, nie? <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło, miłej nocy wam życzymy.
I co? Mam nadzieję, do zobaczonka jutro, nie? Dziękuję Wam oczywiście za wsparcie, za komentarze, dobre rady, niech to tam się niesie, jak możecie udostępnijcie, to jest bardzo, bardzo, bardzo pomocne. Nie wiem, coś jeszcze mieliśmy powiedzieć?
Życzyć dobrej nocy, przestań już gadać.
Dobra, no to dobranoc, trzymajcie się ciepło, hej.
Dobranoc.
<laughs> Szuja wredna podła, ta Sylwia podła. Mówi się cieszy, się cieszy. <laughs> Kochany.